Warsztaty Muzyki Niezwykłej, Nieszpory wtorkowe. Jak widzicie, już na samym wstępie mamy odnośniki do innych stron, ponieważ część śpiewów będzie się nam powtarzać. Także przechodzimy do śpiewania antyfon i melodii psalmowych. Tutaj wkradł się drobny błąd, mianowicie to też będziemy śpiewać w tonie szóstym, tak jak tutaj jest napisane, ale nie w wariancie dominikańskim. Tutaj ten wariant dominikański w pierwszej części mamy rozpisany, natomiast właściwą melodią i zarazem też właściwym tekstem psalmu jest ten, który mamy tutaj w tej środkowej linii. Jest to melodia może nawet bardziej, bardziej znana niż ta, niż ta wersja rozpisana melodii psalmu, którą tutaj mamy, której mamy u góry. Tu zaczyna się właściwy psalm, a tutaj zaczyna się ta część, którą mamy rozpisane, rozpisaną w nutach. Przechodzę do śpiewania antyfony. Signo crucis confregit fluctus, quos elevaverunt flumina in aquis multis. Domine, quis habitabit in tabernaculo tuo, quis requiescet in monte sancto tuo, qui ingreditur sine macula et operatur justitiam, qui loquitur veritatem in corde suo, qui non egit dolum in lingua sua, nec fecit proximo suo malum, et opprobrium non intulit proximo suo. I tak dalej, i tak dalej. Przez oba psalmy i pieśń, i potem powtarzamy antyfonę i później znów mamy odnośniki do tych fragmentów, które były dnia poprzedniego.
Przechodzimy do prześpiewywania antyfony do pieśni Maryi. Predicatorum ordinis flos pulcherrimae hyacinthae, tua canentes merita tui nos imbue odoris fragrantia. Magnificat anima mea Dominum, et exultavit spiritus meus in Deo salutari meo, quia respexit humilitatem ancillae suae, ecce enim ex hoc beatam dicent omnes generationes, quia fecit mihi magna qui potens est, et sanctum nomen eius. I tak dalej, i tak dalej. Później powtarzamy antyfonę. I dalsza część nieszporów jest od strony trzydziestej czwartej.